A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną
A super, że witam bardzo serdecznie.
i będziemy mieli kolejne wyzwania, jeszcze fajniejsze, jeszcze ciekawsze wyzwania. Zaraz Super Jerry powie, jakie wyzwania. A wy, drodzy widzowie, jeżeli oglądacie ten odcinek, to pamiętajcie o subskrypcji, lajkaczu i dzwoneczku. I piszcie swoje wyzwania, bo wyzwania biorę z komentarzy. Jeżeli będziecie pisali naprawdę fajne wyzwania, to niedługo zaczniemy brać was. Więc polecajcie znajomym, żeby znajomi też że pisali swoje wyzwania, to może ty, albo twój znajomy. Albo jak razem napiszecie, to napiszcie, że na przykład razem chcecie być na odcinku. Piszcie, lajkujcie, komentujcie i pamiętajcie o dzwoneczku. Dobra, iSuper Jerry, bo jesteśmy na jailbreaku i iSuper Jerry ma dla mnie pierwsze wyzwanie.
No, widzę, widzę.
Jakie to masz dla mnie wyzwanie?
Tak, mam ogólnie dla ciebie pierwsze wyzwanie. Będzie one trudne, ale nie jakoś mega trudne. Musisz obrabować bank, ale jest tu jeden haczyk. Bez używania myszki.
O kurczę, dobra. Czyli, żeby wam udowodnić, że będę używał myszki, myszka będzie stała czas w jednym punkcie na mojej głowie. Dobra, zrobię tak.
To jednak taktykę stosujesz z trochę oddalonym ekranem.
Lekko oddalony ekran.
Dobra, dobra. Właśnie tak się zastanawiałem.
Myszka tu, dobra, start, ja startuję. Możesz za mną iść? Ja zobaczymy, czy się uda.
Okej. Jestem ciekawy właśnie, jak to z widocznością u ciebie wygląda.
Dobra.
Oj, to może być trochę trudne, te wszystkie lasery. Oj.
O, dobra, udało się.
<laughs> To się udało.
Dobra, udało się. Ej, to się udało, to się udało. Ej, to może nie być takie trudne, dobra. Dobra, trzymajcie kciuki. Czy mi się udało obrabować bank? Dobra.
Safe już jest chyba otwarty prawie.
Nie wiem, czy jesteś otwarty, tylko ty tu czasami nie wchodź.
Nie, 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 ja nie wchodzę, ja wiem oczywiście.
<laughs> Dobra, nie, zobaczymy. Myszka cały czas jest w jednym miejscu. Nie widać na kamerce, ale widać myszkę cały czas w jednym miejscu, więc nie ruszam jej.
Dokładnie.
Dobra, tak zbiorę do tysiaka i wychodzę.
Okej.
To tak, dobra, 1500 wychodzę, dobra. Okej. Ładnie teraz to wygląda ten nowy do zbierania, okej.
Już tam ile to nieważne.
Trzeba się teraz przygotować i... Dobra, wychodzimy.
Zaraz się lasery tylko ominąć.
Akurat trafił się łatwy bank! Dobra, ale dobra.
O, ledwo, ledwo, kurde, już żółte HP jest.
Dobra, tędy, tędy, jak już całe muszę przejść. Nie będę się cofał, bo to jest nie fair.
Okej.
Przejdę cały. No żółta HP, więc no tu nie było łatwo. Tu tak 3 razy mi chyba nadwalnęło. Ale dobra, jeszcze dalej, bo teraz jeszcze będzie najgorsze.
A tu jest jeszcze dalej coś, jakiego tego banku już tak dawno nie widziałem. O kurde, coś tu jeszcze jest.
Dobra. <laughs> Tyłem.
<laughs>
O kurde.
O, <laughs> bo ty tyłem dobrze chodzisz, okej.
No muszę tyłem.
No właśnie wiem, bo ja nie wiedziałem, w jaki sposób masz ustawiony ten.
Dobra, udało się, dobra. Jejku, bałem się, że tego nie zrobię, ale nie udało się.
No, udało się.
Obrabowałem bank bez myszki. Bez myszki bank.
Więc udało się. Widzieliście?
Pierwszy challenge zaliczony.
Zaliczamy. No to czyli mamy wyzwanie zaliczone. No to było też jedno wyzwanie od was to było, więc jeżeli później będziecie pisać, to będę was brał na odcinki, was widzów, więc to polecajcie, piszcie ze znajomymi, bo czym więcej będziecie pisać, tym macie większą szansę na to, że będziecie na odcineczku. I pamiętajcie o lajkaczu, bo musicie mieć lajka i suba, żeby brać udział. Musicie mieć lajka i suba, żeby brać udział w odcinku. To nie, Jerry?
Pewnie, że tak. No dokładnie.
Jerry ma suba i bierze udział w odcinku.
Tak, ja mam wszystko.
No. Dobra, lecimy do kolejnego wyzwania. Okej, jesteśmy przy drugim wyzwaniu. I Jerry, jakie to jest wyzwanie?
No teraz zadanie będzie takie, żeby... Musisz zbudować coś, czym dopłyniemy na sam koniec. Cokolwiek, jakkolwiek to jest dowolne, żebyśmy po prostu dopłynęli.
Aha, no dobra, po razu ci powiem, że w sumie to jest niemożliwe. Ale ja zrobię coś innego.
<laughs> Okej.
<laughs> Zrobię coś innego.
Co tutaj się dzieje?
Zrobię wielką kupę. <laughs> Zrobię wielką kupę.
<laughs> Dobra.
<laughs>
No, na razie nie wygląda to za ciekawie.
No bo to nie ma wyglądać ciekawie.
Czekaj, mam jakieś bloki? O, mam jakieś bloki. Mogę też coś zbudować.
Czekaj.
Dobra, na razie nic nie stawiam.
Ja robię wielką kupę.
Okej, okej.
<laughs>
O, mam metalowe bloczki.
Robię wielką kupę.
<laughs> Tu takie szkło.
Nie. Bo i tak tego zadania nie wykonam. Więc trzeba to zrobić inaczej. <laughs>
Ja podstawę trochę nam ogarnę.
Ja też mam jakieś bloki.
Fundamenty.
Też mam jakieś bloki. <laughs> To będzie mój statek, idealny stateczek, dobra.
Tutaj pyk. Piękny jest ten statek.
Dobra, i daję dwa siedzonka. Siadaj.
Czek. A jakieś, kurde.
Siadaj.
Dobra.
Siadaj w drugim, tam masz obok.
Już to wszystko?
Dobra, jedziemy! Tak. <laughs> Płyniemy.
Co to się stało tutaj?
Fajnie to wygląda. <laughs> Nie, raczej nigdzie z tym nie dopłynie.
No tak dosyć ciekawie.
<laughs> Teraz moim zdaniem to się rozbijemy to zaraz na pierwszym kamieniu.
Nie wiem, czy my damy radę.
Ale no...
Oby nie.
Opa. Już nam odleciało, co?
Już troszkę na bok. Co to są za Okej.
O, patrz. Lecimy w powietrze, w górę.
Co tu się stało?
Ja jestem Pirat Mendi, więc idealnie te kamienie weźmiemy sobie. Nie no.
Trochę przód nam odpadł.
O kurczę.
No nie mam pojęcia w ogóle, co jest poziomów.
Nie wiem, idziemy zobaczyć coś tylko za tą ścianą. Bo raczej na pewno nam się nie uda, bo to trzeba profesjonalne statki robić.
Wow, co to jest za level? Jakie co nie grałem w ogóle.
To nieźle. W ogóle ten. Tu można chodzić, zobacz.
Tak? O, faktycznie.
<laughs> Widzisz, tak zrobiłem profesjonalne, że normalnie możesz chodzić.
Nie! Nie!
Nie, Jerry, nie! Jerry, wskakuj szybko za...
Nie!
Nie, ja też!
Utopiłem.
Nie! Dobra.
Zawiódł nas ten statek, no nie.
Niestety. To się nie udało. No trudno. Statek jako tako był. Drodzy widzowie, lecimy do kolejnego wyzwania.
Okej, i mamy ostatnie wyzwanie. Dobra, Jerry, jakie to jest wyzwanie?
No ogólnie słuchaj, to wyzwanie będzie trochę zakręcone, ale musisz przebrać się za dziewczynę i znaleźć sobie chłopaka.
Co?
No <laughs> tak jakieś dziwne wymyśliłem, ale no nie wiem, jak to zrobisz, nie wyobrażam sobie tego, ale no, musisz spróbować.
Chyba sobie jaja robisz. Nie wiem, widzowie, napiszcie, czy Jerry jest normalny. Dobra, wyjdź, wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź stąd natychmiast.
Okej, cześć.
Idę tu. Nie patrzcie się, widzowie. Ja się teraz przebiorę za dziewczynę. Ej, utknąłem tym. Nicu. Wejść. Dobra. Ej, nie, jak stąd wyjść? Muszę stąd wyjść, muszę, dobra. To inaczej zrobić. Widzowie, nie patrzcie się. O, nic nie widzicie. Dress up. Biorę to. Wear. <laughs> O nie, dobra. Napiszę sobie, że... Dobra, żeby to było. Dobra, zrobimy tak. Save.
O, jak tam ci idzie?
No nie, miałeś nie wchodzić!
Cześć. <laughs> O, jak to wygląda?
Czekaj. Dobra, mam.
Ale nick fajny, Mendi.
<laughs>
Wow.
O nie, no jak ja wyglądam.
Nie no, wyglądasz naprawdę genialnie, dobra.
Znaczy, ogólnie można powiedzieć, że dziewczyny spoko, ale nie dla mnie. <laughs> No i mam sobie znaleźć teraz chłopaka, tak?
Ja ci życzę powodzenia, nie wiem, jak ci to wyjdzie, ale w sumie jestem mega ciekawy.
Napiszę, hej. <laughs> Dobra, może wiesz, może uda się zdobyć, jak będę miał sam fajne autko.
Wow.
Dawaj, chodź.
Jaki samochodzik.
<laughs> Dobra, dawaj.
Wchodzę do ciebie.
Idziemy na środek miasta, bo tam pewnie może znajdziemy coś fajnego.
Dobra, dobra.
Nie wiem, bo jak mam fajną furgę, to może jakiś się ten. Dobra.
O, jest sporo ludzi dosyć.
Napiszę, szukam chłopaka. <laughs> Nie, no nie, no kurczę, dobra. Wyzwanie, ale to najlepszy ten, że w sumie, wiesz, to jakiś też widz wymyślił. W komentarzu to napisał też.
No, no, no. No, no, no.
I to musiałeś to pewnie przeczytać.
Tak, to powiem ci, że twoi widzowie to są naprawdę bardzo kreatywni, mają świetne pomysły.
No bo tam było, że...
O, ktoś dzisiaj przyszedł.
A ja to czytałem. Ja to czytałem, że mam się przebrać za dziewczynę i szukać sobie chłopaka. No i tak.
Okej. No coś nic nie do ciebie nie podchodzi tutaj za bardzo.
Czemu nikt do mnie nie podchodzi? Ej, no proszę, szukam boja.
Może to ty musisz zagadać, no.
<laughs> No dobra, to szukamy jakiegoś boja. <laughs> O, Jerry? Nie, no dobra, Jerry. Ale nie, jakiegoś Polaka najlepiej, bo ja tu z angielskim to tak ten.
<laughs>
Tutaj same dziewczyny są, to konkurencja. O, jest jakiś haraf. Hi.
O, serduszko. <laughs> Nie, nie, słabe, dobra, nie. No nie, nie, nie. O, TFR. No,
Nie mam pojęcia, co to znaczy.
to prawdopodobnie te nazwy petów. Ja nie wiem, jakieś tam, dobra. Jest jakiś Polak? Mario! Luigi, to jest Mario prawie i Luigi. <laughs>
Mario.
No nie, no nie, to jest jakaś nie, nie zabieraj mi mojego boja. Jest jakiś boj. Nie ma tu żadnego boja. Czemu tu nikogo nie ma? Jak Mendi chce, żeby, kurczę, znaleźć sobie jakiegoś chłopaka, to nie może. Ja nie wiedziałem, że znalezienie chłopaka jest takie trudne, no. Dziewczyny, naprawdę. Teraz będę wiedział, że no...
Ewidentnie jest.
No jest, no przepraszam, dziewczyny, naprawdę myślałem, że znalezienie chłopaka to jest prosta sprawa, a widzę, że nie, no. No piszę czas, szukam chłopaka. No nie znajdę, no a patrz, jakie fajne skrzydła mam. Gdzie ty jesteś, Jerry?
Zgubiłem się.
Zobacz. Nie chciałbyś takiej dziewczyny na bananie?
Gdzie ty pojechałeś? A tutaj.
<laughs> Ale nie mam pirat.
O, fajny banan. Czekaj.
Dobra, no nie, no czemu? Aj. Tak. Idę płakać. Idę tutaj. Idę płakać, bo mnie żaden chłopak nie chce. Idę do loda tu. Jestem za lodem. Gdzie ty, Jerry, jesteś?
Jadę takim samochodem fajnym.
<laughs> Lodziarnią.
<laughs>
<laughs> O nieźle.
Lody?
Dobra, daj sobie loda kupię chociaż.
Okej.
Dobra.
O, dzięki.
No nie znajdę sobie nigdy chłopaka, znaczy, no tu Mendirka sobie nigdy chłopaka nie znajdzie. Więc no, taki jest minus, że no musicie zostawić lajka i subskrypcję, bo ja widzę, że no znalezienie chłopaka jest naprawdę trudne. Okej. Co ty robisz? <gasps> Ty ma duży prezent, może ten mi da ten, będzie tym moim chłopakiem. Szybko straćmy to.
Wow, ale on prezent wielki.
Szybko! Jest tu!
A, chyba przedpakował.
Jaką ma? Darwin. Darwin. Hi. <laughs> Nie, to będzie słabe. No nie, no ona mi chce zabrać go. No weź ją. Weź ją.
Nie!
Weź ją.
Nocha!
No.
Nie mam jak.
No nie, ona chce mi zabrać. Darwin nawet mi nie odpisuje. Dobra, nie, drodzy widzowie.
Przykro mi to mówić, ale no nikt cię nie chce męczyć.
Nikt mi nie chce. Idę płakać. Na razie, drodzy widzowie. O, Darwin do mnie przyszedł. Wow. Dobra. Nie uciekł. To ja idę. Na razie, trzymajcie się. Zostawcie łapkę w górę na pocieszenie, bo mi nikt nie chce, może wy będziecie mnie chcieli zostawić łapkę w górę. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka.
Siema.